Centrum Kultury eSTeDe w Gnieźnie zaprosiło miłośników kostki Rubika na zawody ogólnopolskie pod tytułem Królowie Speedcubingu. Patrzyliśmy, jak to się robi i pytaliśmy, ile czasu trzeba, by dojść do perfekcji w tej dziedzinie.
Rywalizacja dzisiejsza polega na jak najszybsze ułożenie kostki Rubika w wielu jej wariantach, na przykład wariant dwa na dwa, czyli mniejszy niż klasyczna kostka, w wariancie jedną ręką, kostka cztery na cztery, pięć na pięć, mamy też kostkę bez patrzenia nawet, a także klasyczną, najbardziej popularną, zwykłą kostkę Rubika. Każdy uczestnik układa ją pięć razy bądź trzy i w taki sposób wyłonimy najskuteczniejszych zawodników w siedmiu konkurencjach.
Kostkę Rubika coraz częściej dziś układają nastolatkowie, co cieszy w dobie ogromu cyberzagrożeń.
Ja zaczynałem już kilka lat temu. Zobaczyłem na, na początku w internecie filmiki z układaniem kostki, bardzo mi to imponowało oczywiście. No i udałem się na swoje pierwsze zawody i tam zobaczyłem, poznałem, poznałem wiele osób, które też układają, brałem też udział w zawodach online. No i tak się moja przygoda zaczęła, jest bardzo wciągająca. No i przede wszystkim dążenie do profesjonalizmu to jest dużo treningu, bo wiadomo, jest dużo wiedzy, czy można się nauczyć, każdy może się nauczyć kostki układać, natomiast najważniejszy jest trening, praca i wtedy można osiągać naprawdę wysokie wyniki.
Na początku tata mnie nauczył układać, bo kiedyś jak był mały, to też układał. Yy, No i tak mi się to spodobało. Yy, No i zacząłem się uczyć nowych metod i no, być jak najlepsza.
I co w tym jest takiego, że tak wciąga?
Mm, Satysfakcja z pobijanych rekordów, tak, no.
Jak to się robi?
<laughs> No, dużo trenować trzeba, się uczyć nowych rzeczy.
Sposobów na kostkę Rubika jest wiele, każdy może sięgnąć po metodę najlepiej do niego pasującą.
Jest metoda najbardziej popularna, się nazywa C F O P. Ona właśnie, te pierwsze litery znaczą pierwsze etapy tej, tej metody. I w takich kilku etapach taką kostkę układamy. To wygląda mniej więcej warstwami. Zaczynamy od dołu i układamy kostkę coraz wyżej. Są na to pewne schematy. Zawodnicy uczą się, im lepsi, tym więcej algorytmów, czyli pewnych sekwencji ruchów zapamiętanych. I dzięki nim mogą są w stanie skracać swoje rozwiązania i dzięki szybkiemu rozpoznawaniu konkretnych przypadków wiedzą od razu, jakie wykonać sekwencje ruchów, jaką sekwencję ruchów i w ten sposób mogą kostkę bardzo szybko układać. Więc kilkadziesiąt algorytmów, nawet czasem kilkaset taki zawodnik może się nauczyć i to bardzo przyspiesza układanie wtedy.
Ja układam y, metodą Friedrich, taką najpopularniejszą.
Czyli jak?
Y, najpierw się układa taki biały krzyż, y, potem takie cztery sloty, jakby takie pary. No i potem jest y, żółtą warstwę się układa, y, tak zwany O L L. Y, no to są algorytmy i P L L też są algorytmy.
Zwycięzcą w głównej klasyfikacji został ostatecznie Szymon Musiał z Piły, który ułożył kostkę Rubika w czasie sześć i pół sekundy.